Ta wojna była pewna. Nikt nie sądził, że dla Polski potrwa aż pół wieku. Najpierw uderzają Niemcy, później Rosja Sowiecka. Zdani sami na siebie, nie poddajemy się. Tworzymy państwo podziemne, które ma rząd, armię, szkoły, sądy, walczy z wrogiem. Przechodzimy przez dwie okupacje. Wolny świat oddziela się od nas żelazną kurtyną. Zmęczeni walką, spragnieni pokoju. Nie poddajemy się. Papież daje nam nadzieję na wygraną. Strajki robotników ogarniają Polskę. Komuniści przegrywają. Rozpada się żelazna kurtyna. Wojna zakończona. Zwyciężyliśmy. Bo my nie błagamy o wolność. My o nią walczymy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, zaczęliśmy nietypowo, ale jestem przekonany w stu procentach, że ten filmik przygotowany przez Instytut Pamięci Narodowej, myślę, że odpowiednio Państwa wprowadził w klimat naszego dzisiejszego spotkania. Co jest powodem? Bardzo ważne wydarzenie. pierwszego marca będziemy obchodzić Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych i dzisiaj właśnie spotykamy się w Kijskiej Kasztelanii, żeby uczcić pamięć żołnierzy podziemia antykomunistycznego. Pozwólcie Państwo, że przywitam gości. Witam włodarza gminy Kije, pana Tomasza Sochę. Witam dyrektora szkoły, pana Mariusza Kudasiewicza. Jak zwykle są z nami niezawodni harcerze. Witam harcerzy, witam was, droga młodzieży, i zwłaszcza opiekunów, panią Agatę Kudasiewicz i panią Wiesławę Zając.
Są z nami również dzisiaj wyjątkowi goście. Zaszczyciła nas swoją obecnością moi kochani komendant hufca Z H P Pińczów, pani podharcmistrz Anna Steczkiewicz. Jest wraz z synem. Witam Państwa serdecznie. Witam również pana Bogdana Skrobisza, historyka z naszej kijskiej szkoły. Kochani, co w programie? Za chwilkę będą występy dzieci i młodzieży z Zespołu Placówek Oświatowych w Kijach. W dalszej części będzie prelekcja pana Bogdana Skrobisza dotycząca żołnierzy wyklętych i podziemia antykomunistycznego. Odwiedzi nas również dzisiaj grupa rekonstrukcyjna Rekonstruktor z krótkim pokazem. Temat tego pokazu to wrzesień trzydzieści dziewięć. Na zakończenie delegacja harcerzy uda się na nasze kijskie Powązki, żeby zapalić znicze i złożyć okolicznościowe wiązanki. W tym momencie zapraszam do siebie wójta gminy Kije, pana Tomasza Sochę, i proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry. Witam również wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję, że przyjęliście, moi drodzy, zaproszenie. Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Moi drodzy, niejednokrotnie, czy może inaczej, w większości przypadków byli to młodzi ludzie tacy jak wy. Ja tutaj nie będę wchodził w rys historyczny, zabierał wystąpienia panu Bogdanowi, natomiast ze swojej strony chciałbym powiedzieć wam, życzyć wam tego, abyście mieli w sobie tyle siły, tyle odwagi, abyście zawsze stawali po stronie dobra, po stronie ojczyzny. I mówię, nie patrzmy naprawdę do góry, zacznijmy tutaj od siebie. Jest wiele, wydawałoby się z pozoru, błahych spraw, gdzie nie potrafimy się dogadać. Naprawdę zacznijmy od, od takich drobnostek, a wielkie rzeczy przyjdą same. Dziękuję bardzo.
Wczoraj, szukając materiałów, natknąłem się na pewien cytat i pozwolę go sobie teraz odczytać. To jest fragment ostatniego grypsu podpułkownika Łukasza Cieplińskiego z warszawskiego więzienia przy ulicy Rakowieckiej. Oficer ten pisał tuż przed śmiercią. Nazywają mnie bandytą, ale to wkrótce musi się zmienić. Cóż można powiedzieć, panie pułkowniku, zmieniło się. Trzeba było czekać ponad czterdzieści lat, ale się zmieniło. Czołem żołnierze wyklęci, Kije pamiętają. Zapraszam młodzież ze szkoły podstawowej w Kijach.
Żołnierze niezłomni, żołnierze wyklęci, najwierniejsi obrońcy Rzeczpospolitej, skazani na hańbę, a później na zapomnienie. Mordowani zdradziecko, zakopywani w bezimiennych mogiłach, nazywali zaplutymi karłami reakcji. Tak wielu spośród nas nie wie nic o ich historii.
Jedni będą ich zwać bandytami, inni będą w nich widzieć rycerzy za trzydzieści srebrników sprzedanych. Któż w ich historię dzisiaj uwierzy? Kto im odda należne honory? Kto im pomnik w pamięci zbuduje? Kto postawi ich dzieciom za wzory, a kto pamięć w gazecie wyopluje? Wywlekali ich z celi nad ranem szarzy ludzie, bez nazwisk i twarzy. Wywlekali z nich duszę, odbierali im życie, lecz nie można odebrać im marzeń. A marzyli, że kiedyś się stanie, będzie Polska, po Lwów i po Wilno. I rzucali swe życie na szaniec, bo do celu tak było im pilno. Zanim okrzyk się spotkał ze strzałem, zanim się kula w piersi zaryła, jak ostatnią modlitwę szeptali, że nie zginie, że będzie wciąż żyła. Zostawili swym wnukom testament, krwią pisany na murze kamiennym, żeby stali, gdy wszyscy upadną, by świecili, gdy stanie się ciemność. Zdrajcy będą ich zwać bandytami. My musimy w nich widzieć rycerzy.
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy ze wszech stron do Ciebie, o polski dom, o polską broń. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O, usłysz, Panie, skargi nasze, o, usłysz nasz tułaczy śpiew. Z nad Warty, Wisły, Sanu, Bugu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Inka, to przecież nastolatka tylko. Śmieszny kołnierzyk przy sukience. Jeszcze bawiła się przed chwilką. Włosy spinała tak na prędce. A tu przysięga. Słowa wielkie. I ona przy nich całkiem tycia. W obliczu Boga walczyć będzie, aż do ofiary swego życia. Już tatuś z mamą dali przykład. I czy jest wierna? Patrzą z nieba. Śmierć czasem to powinność zwykła, więc się zachowa tak, jak trzeba. Jak to jest zabić nastolatkę? Blask gasić w oczach, zamknąć usta, przerwać marzenia, co ukradkiem snuły się nawet w celi pustej. Ktoś wydał wyrok i żył dalej. Ktoś milczał, nie wydobył głosu. Ktoś prawdy nie chce słuchać wcale. Ktoś ma awersję do patosu. Lecz to zdarzyło się pod słońcem. Umarła pięknie jak natchniona. Na krzyżu Chrystus konający otworzył Ince swe ramiona.
Gdy zakończyła się druga wojna światowa, Polska nie odzyskała pełnej niepodległości. W kraju rządzili bezwzględnie nowi okupanci radzieccy. Poprzez przywiezione z Moskwy władze, bezgranicznie posłuszne Stalinowi. Polscy patrioci, byli partyzanci Armii Krajowej, ludzie sprzeciwiający się ko- komunistom, byli wtrącani do więzień, wywożeni do sowieckich łagrów, wreszcie, jakże często skrytobójczo mordowani w katowniach urzędów bezpieczeństwa.
Zawsze pamiętajmy o naszych dumnych bohaterach, tych wolnej Polsce oddanych córach i rycerzach, o sercach walecznych i wielkim honorze, oni sami przeciw bestii w czerwonym terrorze. Ich siłą była wiara, prawda i nadzieja, że wolności skrzydła ubierze polska epopeja. I nic im straszny ból był i śmierci całowanie, gdy w sercach ich tylko ojczyzny miłowanie.
Dziś sami bądźmy dumni, odkrywając naszych bohaterów. Patriotyzm nośmy w sercu i podążajmy z nim do celu. Cel jest jeden: wolna Polska i godny jej naród, który z postaw bohaterów poszukuje przykładów. I tak jak oni kiedyś, dziś my do apelu stańmy wraz. Nieprzyjaciół wokół wielu, w trąby dać, dąć już czas.
Tragiczne losy żołnierzy wyklętych zostały wymazane z pamięci. Przez lata trwała zmowa milczenia, aż przyszedł czas prawdy o bohaterach. Czas przywrócenia ich pamięci. Dzięki postawie żołnierzy niezłomnych przetrwał duch walki o niepodległość. Nie złożyli broni, walczyli do końca. Po niemieckim okupancie nie chcieli żyć w zniewoleniu. W komunistycznej Polsce szykanowani, represjonowani, nazywani zdrajcami, bandytami z lasu. Byli prawdziwymi bohaterami. Chcieli wyrwać kraj spod wpływów sowieckich. Wierzyli w sprawiedliwość i zwycięstwo, w prawdziwą wolność i niepodległość, którą wielu z nich przypłaciło śmiercią.
Fragment listu pułkownika Cieplińskiego. Odbiorą mi życie, a to nie najważniejsze. Cieszę się, że będę zamordowany jako katolik za wiarę świętą, jako Polak za Polskę niepodległą i szczęśliwą, jako człowiek za prawdę i sprawiedliwość. Wierzę dziś bardziej niż kiedykolwiek, że idea Chrystusowa zwycięży i Polska niepodległość odzyska, a pohańbiona godność ludzka zostanie przywrócona. To moja wiara i moje wielkie szczęście. Gdybyś odnalazł moją mogiłę, to na niej możesz te słowa napisać. Żegnaj, mój ukochany. Całuję i do serca tulę. Błogosławię i Królowej Polski oddaję. Ojciec.
Dla wielu Polaków jedynym wyjściem z zaistniałej sytuacji była ucieczka do lasu i podjęcie na nowo walki partyzanckiej z nowymi okupantami spod znaku Czerwonej Gwiazdy. To byli właśnie owi żołnierze niezłomni, o których dzisiaj mówimy.
Bardzo dziękuję młodzieży z Zespołu Placówek Oświatowych w Kijach. Proszę Państwa, wśród żołnierzy podziemia antykomunistycznego jest wiele barwnych, ciekawych, inspirujących, myślę, sylwetek i postaci. Przed chwilą w wierszu była mowa o Ince, Danucie Siedzikównie, młodej dziewczynie zamordowanej przez komunistyczną bezpiekę. Ja chciałem tutaj zwrócić uwagę na jeszcze jedną barwną i piękną postać rotmistrza Witolda Pileckiego. Ballada o rotmistrzu Pileckim.
Rotmistrzu Pilecki, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Hej, hej, rotmistrzu, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany?
Zapraszam pana Bogdana Skrobisza. Prelekcja dotycząca żołnierzy wyklętych i podziemia antykomunistycznego. Panie Bogdanie, oddaję głos.
Panie wójcie, panowie dyrektorzy, dziękuję za takie uroczyste obchody w gminie Kije Dnia Narodowego Żołnierzy Wyklętych. Spotykamy się z władzami gminy, dorośli, dzieci. I to jest właściwe świętowanie, które powinno obchodzić się w każdej gminie. W tamtym roku obchodziliśmy po raz pierwszy na terenie tutaj kasztelanii, w sali kominkowej. Było to pierwszego marca. Dziś obchodzimy po raz drugi. Ale po raz pierwszy obchodzono to święto w gminie Kije piątego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Podczas uroczystej mszy i odsłonięcia tablicy na Powązkach Kijskich.
No, nie wszyscy się uczą o drugiej wojnie jeszcze, ale no, temat taki dość świeży. osiemdziesiąt lat temu to nie tak dawno. Jeszcze niedawno żyło dużo ludzi, którzy no, przeżyli, pamiętali, to nam troszkę opowiedzieli. Także ciężko tu jakieś przekłamania, wcale głęboko w ziemi nie trzeba było kopać. Chociaż i tak nie wszystko wiemy, jak to z historią, ale też tu nie chodzi o daty, żeby tam się na pamięć wykuć, tylko właśnie coś zrozumieć, tak. No tak przynajmniej do tego staramy się podchodzić. Tu troszkę przywieźliśmy żelastwa. Jest troszkę sprzętu, trochę jakichś tam drewnianych rzeczy, trochę metalowych, troszkę, trochę od tej strony technicznej, ale to absolutnie nie ma większego znaczenia, co by tu nie leżało. W historii chodzi o granat! Nam się kojarzy z takim jabłuszkiem, ale już i wymyślamy jakieś takie troszkę większe, trzonkowe, przeciwpancerne, to chyba na trochę większe rzeczy, więc trzymaj, tylko nie rzucaj, dobra? Chociaż myślę, że drewniany raczej nie wybuchnie, poza tym ten się odkręcało, trzymaj proszę. Ale tu mamy coś troszkę prawdziwszego. N P czterdzieści.
Rotmistrzu Pilecki, twardyś jak ze stali, Hitler cię nie skruszył, bał się ciebie Stalin. Hej, hej, rotmistrzu z hartowanej stali, nie skruszył cię Hitler, bał się ciebie Stalin.
Patriotyzm żołnierzy wyklętych nasiąknięty był chrześcijańską wiarą.
Mistrzu Pilecki, ze śmiercią igrałeś, wstąpiłeś do piekieł, z piekieł się wyrwałeś.
Tą samą wiarę widać w zapiskach żołnierzy nie tylko na ścianach więzień, w których byli bestialsko mordowani, ale także w dołach śmierci, gdzie mieli zostać ukryci przed historią i światem.
Hej, rotmistrzu, śmierci się nie dałeś, do Auschwitz wstąpiłeś, z Auschwitz się wyrwałeś.
Oni byli blisko Pana Boga. To była polska inteligencja, elita społeczeństwa. Oni doskonale wiedzieli, co to honor i ojczyzna, a te wartości mogli zachować do końca dzięki wierze.
Było nas tysiące, zostało niewiele.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Módlmy się. Boże Wszechmogący, polecamy miłosierdziu Twojemu dusze poległych żołnierzy naszych, którzy oddali swe życie w obronie drogiej Ojczyzny i którzy przelali krew swoją w obronie nie tylko kraju naszego, ale i w obronie wiary świętej. O Boże, niech ich męczeństwo poniesione w obronie wiary i Ojczyzny uwolni ich dusze od mąk czyśćcowych i wyjedna im wieczną nagrodę w niebie. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć Zbawiciela naszego, przez Jego serce najświętsze, przez zasługi i przyczynę Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronek narodu naszego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Żołnierzu niezłomny, nagrodą ci blizny, drogowskazem twoim Bóg, honor, ojczyzna.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Hej, hej, rotmistrzu, twą nagrodą blizny, drogowskazem zawsze Bóg, honor, ojczyzna.
Amen.
Rycerzu bez skazy, kaci wciąż się boją, tyle lat po zbrodni niszczą pamięć twoją. Hej, hej, rotmistrzu, oni wciąż tu kłamią, tyle lat po zbrodni niszczą twoją pamięć.